Ślub jest wyjątkowym oraz niezapomnianym wydarzeniem, które pozostaje w pamięci do końca życia. Szymon Nawrocki, pasjonat piłki nożnej, sprawił, że z pewnością nie zapomni tej chwili. Mało tego, o tym ślubie mówi cała Polska. Mężczyzna postanowił zaprosić na imprezę prezydenta Andrzeja Dudę. Wiadomość miała mieć charakter żartobliwy, tymczasem gdy mężczyzna zobaczył, kto przed nim stanął, zamurowało go. Ślub, o którym mówi cała Polska, w sobotę w miejscowości Wrzawy w województwie podkarpackim ślub brał Szymon Nawrocki. Akurat tego dnia w tej okolicy gościł prezydent Andrzej Duda. Prawdopodobnie drogi pana młodego i prezydenta musiały się przeciąć, ponieważ mężczyzna zamieścił w mediach społecznościowych żartobliwy post o tym, że kolumna prezydencka zablokowała drogę. Podobno jest pan we Wrzawach. Skoro już pan zablokował drogę, to może pan wpadnie z życzeniami? Napisał Szymon Nawrocki, oznaczając we wpisie konto prezydenta. Mężczyzna stwierdził, że skoro prezydent jest w okolicy, to jest to dobra okazja, by zaprosić go na wesele. Pan młody musiał być w ogromnym szoku, kiedy jakiś czas później Andrzej Duda pojawił się na miejscu, by złożyć życzenia młodej parze. Dziękuję za zaproszenie. Wpadłem i złożyłem życzenia osobiście, sto lat młodej parze. Jeszcze raz proszę przyjąć serdeczne pozdrowienia i życzenia od całej załogi Dudabusa. Udanego wesela. Napisał we wpisie na Twitterze prezydent, a poniżej opublikował wspólne zdjęcie z parą młodą na dowód, że naprawdę zawitał na weselu. Trzeba przyznać, że świeżo upieczone małżeństwo miało niesamowite szczęście. Szymon z pewnością nie spodziewał się takiego obrotu wydarzeń. Wpis miał mieć charakter żartobliwy, tymczasem sam prezydent naprawdę pojawił się na weselu i złożył życzenia parze. Mieli ogromne szczęście, że Andrzej Duda pojawił się w okolicy akurat tego dnia i postanowił skorzystać z zaproszenia. Sobota była pierwszym dniem, kiedy wesela w ogóle mogły się odbywać. Oczywiście impreza tego typu jest związana z przestrzeganiem stosownych ograniczeń sanitarnych. Twitter slash Andrzej Duda źródło, Wirtualna Polska. Następny artykuł.